W trójkącie ABC poprowadzono środkową CD. Środkowa, moi drodzy, to oczywiście jest prosta, czy odcinek, który, zależy jak się umówimy, który dzieli przeciwległy punktowi, z którego startuje ta prosta, bok na dwie równe części. Czyli możemy sobie tutaj zaznaczyć, że AD ma długość x i powiedzmy, że BD również x. Odległość punktu A od prostej CD jest równa 4. I widzimy, że mamy tutaj ten odcinek AE zaznaczony na zielono o długości 4. Oblicz odległość punktu B od prostej DC, czyli tą fioletową odległość, którą nazwałem D. Mamy wskazówkę, że aby to zrobić, trzeba wykazać, że trójkąty ADE i trójkąty BEDF są przystające. No ale chyba to nie będzie jakieś kosmicznie trudne zadanie. Przyjrzyjmy się dokładnie. Na pewno mamy wspólne odcinki X, tak? Na pewno mamy jeden bok taki sam. Bo trójkąty, których przystawanie trzeba wykazać, to tu ten trójkąt, tak, i ten. Oj, tutaj nam się nie chce to ładnie kolorować. Ale to nic. Jest tak bardzo artystycznie, tak graffiti takie. No, moi drodzy, mamy te dwa trójkąty i chcemy najpierw wykazać ich przystawanie. Czyli x mamy, tak? To już jest na pewno. Mamy jeszcze kąty proste, tak? Zgadza się? I tutaj jeszcze kąty, oczywiście bardzo tu ładnie mówicie, kąty wierzchołkowe, które muszą być siłą rzeczy tej samej miary, czyli tutaj sobie nazwiemy delta, to i tu będzie delta, tak? No i już nam wystarczy.
Bokiem też. Nie,
Najpierw sobie zaznaczymy, że tutaj jest ile? 90 stopni minus delta, tak? No to tutaj przy wierzchołku B też jest 90 stopni minus delta, tak? Czyli mamy x i dwa kąty naokoło. I dwa kąty przylegające do boku x, tak? Czyli napiszemy sobie A, E, D jako trójkąt. Już wiemy, że nawet jest to trójkąt prostokątny, czyli kropeczka, jest przystający do trójkąta D, F, B, prostokątnego oczywiście.
Na mocy reguły kąt, bok, kąt, tak? A z tego wynika już wprost, że D jest równe 4, tak? Widzimy, jedna linijka pisania, tylko trochę rysowania. Dziękuję.